Polish Fans TV.
Krakowskiej wymiany transparentów ciąg dalszy. Na profilu Ultra Wisła pojawiły się zdjęcia kilku nowych transparentów wywieszonych na płocie stadionu Cracovii. Ich treść to: kupujecie, sprzedajecie i jeszcze tolerujecie. Metala, tę starą kanara. Oraz gruba styca ma sponsora, radomskiego redaktora. Czy i tym razem możemy spodziewać się odpowiedzi? Zobaczymy. Na końcu tego filmu znajdziecie bezpośredni odnośnik do pierwszego materiału dotyczącego akcji z transparentami. Łapka w górę pod filmem motywuje nas do jeszcze większej ilości tego typu produkcji na naszym kanale. Do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.